Witajcie na kanale Umiarkowanie Wolne Auta, gdzie bawimy się motoryzacją. Zapraszam Was na kolejny odcinek prac nad B M W E trzydzieści. Plan na dzisiaj jest taki, żeby zająć się dołem silnika. Najlepiej byłoby, jeżeli udałoby się go nam poskładać do kupy i wsadzić do auta. Właśnie miskę e, olejową, tylko że ona jest od troszkę nowszego silnika. E, I tutaj jest otwór, który trzeba będzie zaślepić, no bo w tym nowszym silniku to jest po prostu bagnet olejowy i trzeba będzie jeszcze przygwintować na większy otwór korek. E, I bawimy się z tym dlatego, że te miski nie są tak łatwo dostępne. One są z aluminium, one są dosyć nisko też jakby zawieszone w samochodzie. No i w tych silnikach M dwadzieścia B dwadzieścia bardzo często jest taka sytuacja, że one po prostu pękają od jakichś uderzeń i tak dalej. Więc chcemy po prostu tą miskę, która jest w bardzo ładnym stanie, nie ma żadnych pęknięć, nie była naprawiana, chcemy ją przystosować do tego silnika, czyli zaślepimy tutaj ten otwór i yy, gwint, który nie jest zbyt pewny od korka oleju, też poprawimy. No i oczywiście tutaj na krawędź pójdzie nowisieńka uszczelka. Ogólnie wszystkie uszczelnienia do dołu silnika e, będą po prostu wymieniane na nowe. Na zaślepienie tego otworu e, mamy taki plan, to jest e, korek nowisieńki, więc nagwintujemy ten e, otwór, ten korek wkręcimy, on jest tutaj z, z uszczelką, także powinno być szczelnie jeszcze z klejem do śrub, nie będzie żadnego problemu, bo to było szczelnie. Miska, tak jak już widzieliście, ma wymieniony, e, ma właściwie nie wymieniony, ma zaślepiony ten otwór. Tutaj daliśmy kompletnie nowisieńki korek. Tutaj był bodajże dwanaście razy półtora, teraz jest czternaście razy półtora, bo gwint był zerwany. Tylko tu trzeba będzie dać nową podkładkę miedzianą, bo akurat taki rozmiar się skończył. Ale ja to wszystko już w środku wymyłem, wydmuchałem, nie ma tutaj żadnych opiłków. Także e, tylko jeszcze ta powierzchnia do wyczyszczenia i to będzie gotowe do e, założenia na blok.
Na początek taki mały update'cik, no bo też oczywiście nie wszystko jestem w stanie nagrywać, no bo nie jestem po prostu tutaj w tej lokalizacji cały czas. Chodzi o głowice, więc głowice zostały zabrane do sprawdzenia i zobaczymy, co uda się z nich wykrzesać, czy którakolwiek będzie się nadawała, czy da się je jakoś naprawić, zregenerować, czy to w ogóle po prostu wszystko ma sens. Także pojechały one do firmy, no bo wiadomo, my tutaj nie będziemy mogli, <laughs> wiadomo, w garażowych warunkach splanować głowicy, czy, czy coś w tym stylu. Także to wszystko będzie wykonywane już przez jakąś tam zewnętrzną firmę. I to właśnie teraz trwa, ale my korzystając właśnie z tego czasu zabieramy się za sam blok. Korzystając z okazji, że silnik jest rozebrany w większości i jest na zewnątrz, to chcielibyśmy go troszeczkę odświeżyć. Nie ma tu mowy o jakimś ultra profesjonalnym lakierowaniu, bo nie ma na to ani czasu, ani budżetu, ale myślę, że i tak będzie fajnie, jeżeli tutaj to wszystko sobie pryśniemy tak na szybko czarnym, żaroodpornym lakierem. Pościągam tylko te łapy, tak jak mówiłem, pozabezpieczam wszystko i będzie można zaczynać. Jak widzicie, blok jest już ładnie pomalowany. E, tutaj nie ma już tych rdzawych punktów, to wszystko zostało odczyszczone. Nic też niechcący nie zamalowałem. Gdzieniegdzie może być widok-, może być widoczna jakaś taka e, mokra plamka, ale to po prostu e, fakt, że skończyłem dziesięć minut, nie, piętnaście minut temu skończyłem tutaj pryskać, a e, tutaj okres takiego schnięcia, żeby to nie było lepkie, to jest chyba godzina, więc jeszcze chwila, ale myślę, że znacznie, znacznie lepiej wygląda. Prawda jest taka, że jak jest taki blok w silniku, który jest tam prawdopodobnie <laughs> dwadzieścia czy piętnaście lat bez w ogóle ruszania, no to on po samym umyciu wygląda pięć razy lepiej, a co dopiero jak się go jeszcze nawet tak na szybko pryśnie, więc lakier kosztuje chyba piętnaście czy szesnaście złotych, a efekt jest no nieporównywalny. Chcieliśmy sobie dzisiaj Kompleksowo złożyć dół silnika, wrzucić go do samochodu, bo praktycznie wszystko mieliśmy. Ale co? Panewki nie pasują. Oczywiście jak zwykle jakiś taki fakapik musi wyjść. Niestety cały dzień, który moglibyśmy poświęcić na no już jakiś znaczny postęp, przepada. Mamy taki zestaw panewek, który jest... Yy, połowa panewek ma dwa zamki po prostu. One są jeszcze trochę przesunięte, także one są po prostu nieodpowiednie. Także niestety musimy przestopować na dzisiaj. No i po prostu poczekać na dalsze, dalsze rozwinięcie sytuacji, tak, na części. Minęło trochę czasu, a my zdobyliśmy, właściwie zdobyliśmy, zamówiliśmy po prostu inne panewki. Te już powinny pasować, są z jednym zamkiem. Oprócz tego jest jeszcze trochę innych części, które zaraz Wam może pokażę. I powolutku będziemy przystępować do już składania przynajmniej słupka w jedną całość, bo wydaje mi się, że raczej wszystko już powinno być. <laughs> Także zabieramy się najpierw za czyszczenie, no a potem już montaż. Stopki są już poczyszczone i teraz będziemy aplikować panewki. Mamy też takie grubsze, przygotowaliśmy na wszelki wypadek. Taki handmade, ale zobaczymy, które będą zastosowane finalnie.
Takim założeniem tego remontu silnika jest to, że nie chcemy, żeby on potem przeciekał, także praktycznie wszystkie uszczelnienia będą powymieniane. No i żeby te uszczelnienia, te nowe uszczelniacze, nowe uszczelki dobrze przylegały, no to będziemy te części wszystkie myć, czyścić. I ja za chwilkę zabieram się za czyszczenie obudów uszczelniacza wału. Jeszcze z takich update'ów, to głowica wróciła z, z, ze sprawdzenia i z remontu. Tego, tak jak zapowiadałem, nie robiliśmy sami. Ona, wiadomo, jak to wygląda, głowica, która leżała przez dwa lata gdzieś w szopie. Aczkolwiek z dwóch złożono jedną tak naprawdę, wybrano najlepsze komponenty. I z tego co wiem, to na pewno została oczywiście na początku sprawdzona na szczelność, jest w stu procentach szczelna. Została oczywiście splanowana, zostały wymienione prowadniczki zaworowe, zawory same zostały podocierane, popolerowane. Także jest to już głowica gotowa praktycznie, będziemy mogli ją montować. Teraz właśnie zajmuję się przygotowaniem tłoków, właściwie ich wymyciem i chcę pokazać wam różnicę, jak wyglądają tłoki. To jest, są tłoki takiego samego silnika, trochę nowszego, a to są te oryginalne. Jak widać, tutaj jest taki, e, takich masa, masa rowków i to jest właśnie świadczy o tym, że to jest stoczone. Z tego co wiem, to tłoki o podobnym kształcie jak najbardziej były, no ale na pewno nie wyglądały one w taki sposób, były troszkę bardziej takie stożkowate, miały nacięcie jakby takie na zawór, więc na pewno nie są to w stu procentach oryginalne. A te tłoki wlatują do tego silnika, bo są w bardzo dobrym stanie, tylko je zaraz będę musiał trochę poczyścić. Teraz z dwóch kompletów tłoków zrobimy jeden, bo w tych oryginalnych po prostu w lepszym stanie są korbowody. I one już pracowały z tym wałem, także wykorzystamy te oryginalne korbowody.
Mały update taktyczny. E, teraz tak, mamy już prawie słupek cały złożony. Właściwie chyba wszystko już jest złożone. E, zamontowaliśmy nową pompę wody, bo teraz jest wygodniej. Już część tutaj e, kółek. No i za chwilę będziemy tutaj wturliwać samochód, żeby do środka wrzucić ten oto mocarny silnik. Za chwilę będziemy wrzucać silnik, ale jeszcze dobrze jest wymienić filtr paliwa od razu, bo teraz jest ekstra dojście. Także tu sobie wszedłem do środka i za chwilkę ten filtr też wymienimy. Tak szybko i sprawnie poszło opuszczanie silnika, że nawet nie zdążyłem nacisnąć e, nagrywania, ale no jest już tutaj bezpiecznie. Będziemy teraz starać się go tam wbić do środka. Siedzi Franca. Trochę się trzeba było nagimnastykować, ale pół godzinki jest na miejscu. A teraz spłowienie poduszki, no i trochę osprzętu, który trzeba było wymontować, jak rozrusznik. Ja jestem już dzisiaj zmachany. E, są jakieś konkretne postępy, chociaż po cichu liczyłem, że jeszcze uda nam się głowicę wrzucić, ale już chyba nie ma co się tutaj śpieszyć. Takie odbudowy to zazwyczaj jest właśnie maraton, a nie sprint. Także bardzo fajnie. Ja z góry dziękuję za wszystkie oceny filmu. E, dziękuję też za subskrypcję, bo wtedy widzę, że chcecie za tym projektem podążać. E, no i to na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się. Cześć.